Cześć widzowie, to kolejny odcinek na tym kanale. Dawno ich nie było, ale to mało ważne. Podobno chcieliście więcej, znaczy taki kolega chciał więcej, ale będziecie mieć więcej. Myślę, że mnie nie słyszycie, ale będzie dobrze. Na razie gramy na Kokscrafcie, nick Barwik10. Nie jestem za dobry. Jak ktoś by chciał zagrać, to nick Barwik10, niech pisze. Jak nie pod odcinkiem, to może na TikToku nawet nazwa. Jest takie nazwa TikToka to jest nazwa, nie wiem. Nie ja wymyślałem. Ale jak będziecie chcieli, to nie wiem. To się jakoś kontaktujcie pod innym filmem. No bo pod tym to chyba będą komentarze wyłączone. Więc się skontaktujcie pod innym filmem. No, na razie gramy w czwórki. W czwórki znaczy się w czwórki. No, myślę, że szybko zagramy. No dobrze. No, będziemy czekać. No to w sumie mogę tam poczekać. No dobra, już wyłączają. No, dzięki za tyle subów, ale tak swoją drogą. No dużo mamy tych subów już. Do 55. Mówiłem o jakimś specjale, ale to jest ciężko zrobić. Nagrywam taki film. Jak będziecie chcieli, to się kontaktujcie po prostu. No. No takie luźne odcinki też mogą być chyba. No a jeszcze zostawcie lajka i suba. Jak będą komentarze włączone, to jeszcze komentarze, ale jak nie, raczej nie, bo pewnie mój głos słyszą, dlatego nie. No ale... O, to jest 16 osób, jak ładnie. Jest tu znany? Nie. Nie. Mam 70 level, ale nie umiem grać na 70 level. Nabiję go tak. Ja się przesunę. No i gramy. Mogę się raz zrage'ować, raz nie. Myślę, że widzicie nawet dużo. O, jak ja to postawiłem. Boże Chryste. Taka jest szybka budowa beda. Wszędzie tak się użyje. Najszybciej. I najbardziej skuteczna. Znaczy skuteczna to ona nie jest, ale pomaga dużo. Złoto oddajemy oczywiście, ale wysypał złoto. No i teraz czekamy. Mam nadzieję, że zostawiłeś już lajka i suba.
No już sobie będę porozwalałem. Rozwalałem będę. Aha, chodź, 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 chodź. No. Już mi ziomka rozwalasz. Ty, nie powiem, ale myśmy dostali, jakbym to powiedział, to byśmy coś dostali. Nie, to do nich nie pójdziemy chyba. Albo, dobra, dawaj. Kurka. Powiedziałem kurka. Nie wiem, co to muszę tu wyciąć. Nie, nie dam rady tam. Nie powiedziałem kurka. Nie, no już wszystko będę musiał usuwać, no nie wytrzymam ponownie. No to idziemy tam, idziemy. Ale osłona to i może będzie. Może będzie autotuna. To będziesz muta. Mutacja, żyjemy w nas, pijemy Coca-Colę z ekipy dziada, ekipa. Nie wiem, co ja robię, nie patrzę w ogóle. I się nudzi po prostu. Ała. <laughs> Jeszcze kogoś zabiłem. Nie było planowane. Baila, ela, baila, baila, ela. Cała sala tańczy tu to Makarena. Z nami każdy ma. O Jezu, muszę tu usuwać. Ale nie, no to mnie tu działam, bo nie udało się rozwalić beta, dlaczego? Bo mieli dwa redstone. Jakby nie mieli, to tego beta rozwalić, tak szczerze. Ale nie rozwaliłem. No. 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 Nie wiem, ile ten film będzie miał. Dwie areny zagramy i tyle. Tak 15, żeby się też... Bo nikomu się nie chce takich odcinków oglądać. Bo i tak nie gram jak jakiś, nie wiem... Nie wiem, jak on miał? Ten. Fomi. Nie gram jak Fomi. O ty kurwa, nie wampirze nie. Wampirze. Gdzie jesteś? Chodź ostatni. No chodź, no chodź.
Gin. Co ja robię? Co ja robię? Widzieliście to? A co jeszcze to taki ekran, no ale... Ten monitor jest taki jak nie wiem kto. Jak ja. Czyli słaby. W sumie nie wiem. Nie wiem, czy słaby. Monitor jest nawet fajny. Przyzwyczaiłem się do niego. Ale wy możecie się nie przyzwyczaić. Jesteście nowi pewnie, więc jak jesteś nowy, zostaw suba i lajka. Oczywiście jak chcesz. Tylko jak chcesz. Moje pocenie level hard. Chyba. Widzieliście? O, badanie mamy. Dobrze, że zwojdowałem. Wcale mnie nie zabił, ja zwojdowałem sam. Bo alarm się włączył. Jeszcze nikogo nie ma. Ach, ten. Czemu nikt nie pisał im? Piszcie ich. A ty to co, zielony? Co ty myślisz? A ty co sobie myślisz? Że co? Że co? Że co? Że co? Dobra, będę musiał to usunąć. Dobra, idź pan. Idziemy tu. Bajla, ela, bajla, bajla, bajla. Spokojnie. Nie, dobra, beda nie mamy. Wajdować, panowie, wajdować. Wajdować, wajdować, panowie, wajdować. Wajdować. Dobra, ja go zabiję na luzie. Bijcie go, no bijcie go. O nie. Teraz macie mnie chronić. I wyłącznie mnie. Nie no, mnie zabijamy. No. Jak widzicie. Nie dało rady. 8 minut jedna arena? Trochę długo. Ale to. Dobra, teraz czwórki znów. I ostatnia chyba arena. Takie dwie areny, żeby was nie zanudzić. Nie, to jest wypad. Baila, ela, baila, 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 ela, cała sala to makarena, makarena. Mami każdy mela, jeszcze nie szukamy aftera. Baila, ela, baila, ela. Dlatego ostatnie, bo będzie 15 minut. Bo nie chcę robić 20 zbytnio, bo komuś się chciało oglądać. Oby teraz był win, bo jak nie będzie, to zrobimy jeszcze jedną. Ale to już szybko mamy.
Możecie sobie na nich poczytać, o, tam macie czat. Możecie sobie poczytać, o czym oni piszą. Nasi przeciwnicy, których nie lubimy mieć na swoim bedzie. Nie zawsze jest słońce. Ale jak to budują. Chociaż sobie gdzie wchodzisz. I zacznę to ciągle na bedzie 7. Ja na pewno ma giga knoka. Po prostu umie się klepać. Da. Da, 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 da. O, mi to przecież się dobijają. No. O, sorry, sorry, widzowie, sorry, sorry, sorry. Sorry, widzowie. Walnąłem przez przypadek w biurko. Widzicie dobrze? Dobrze widzicie. Magic chat, ale to... Ponieważ ten czat nie zmyli. A ty nie umiesz i to. Boże. Nie umiesz, tylko musisz się nauczyć. A gdzie coś umie, tylko musi się tego nauczyć. Pajak lecą, pajak lecą, pajak lecą. A to ja do nich lecę, idę do żółtego. No, będzie dobrze. Nie umiem speed, znaczy umiem speedruna, ale boję się, bo ciągle spadam. Czy nie ciągle, ale... O, patrz. Żeby TNT nie stracić, to je wyrzucę. A te... Nie umiem, jak widzicie. No i widzicie, co się stało. O, widzicie mój ekran. O, spadłem. Ale szczęście. Wiecie, że bym spadł. Widzieliście przez chwilę mój ekran. I to jest oto pytanie. Czy usuwamy ten ekran, czy nie? O, dlatego nie chciałem do nich lecieć i im pomagać, bo sami sobie dali radę. A ja polecę sobie do żółtego. Dobrze będzie, dobrze będzie. Tylko żółtego w sieci będzie mnie chyba rozwalać, więc sobie nie dam rady, więc za dużo używam, więc bądź cicho. Więc bajla, no widzicie, zawsze kurka z tej strony jest najlepiej kogoś bić. Zawsze. Z drugiej nie. Zobaczcie, z drugiej idziesz tak, on ci niszczy beda, a ty dopiero go bijesz. A z tej wbijasz i ty od razu bijesz. No i tak to jest. Taka niesprawiedliwość na tym świecie. Nasz wita codziennie.
Ile ja będę miał wycinania? A co? To nie będę to. Komentarze będą pod innym filmem, więc jak coś, pod innym filmem macie pisać. Jak chcecie, jak macie jakieś pytania oczywiście. Jak chcecie Q&A, to piszcie pod innym filmem. Chociaż nie wiem, tak 5 pytań. No żeby trochę ich było, żeby się opłacało. Jak będą dwa, to się nie opłaca. Nic się nie opłaca. No ja wiem, co mówię. Bajla, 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 cała sala to maka. Nie wiem, co do tego. Widzicie? Widzicie to? Widzicie to? Czy wy to widzicie właśnie? No chyba tego nie widzicie. 13 minut. O Boże, dobra, nudzimy się już trochę. Ten koks płacze. Jedyne co umiem pewno transformer ubrana to ja nawet. No i no właśnie miałem jeden telefon, i tak musiał się wrócić, ale nawet dobrze. A no, ty mały smrodzie na lodzie. O nie, jesteśmy tu. O kurczę, pamiętam ten odcinek, jak mówiliśmy. Ano, ty smrodzie na lodzie. Bajla, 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 cała sala tańczy to Makarena, nami każdy ma. Kiedy szukamy aftera, bajla, bajla, bajla. Ja musiał włączyć te klawisze stałe, ale one się nigdy nie włączają, tak się wyłączają zawsze. Ale to nie działa. Chyba te. Jau, widzicie? Jak ja progracz jestem? <laughs> Ja się nawet nie chcę zbierać na jakieś TNT i lecieć za żółty. Jaki progracz? Siebie? Jaki progracz? Siebie się żyje, się nie żyje. Coś tu, coś tu. To teraz wszyscy razem. Clown, Pennywise. Cała sala.
O, kiedy ci się nudzi. I zbudowałeś się na ramię Pennywise'a i teraz zabijesz tego dziada, który zabił prawie tego dzieciaka. Biednego. Ale ten dzieciak na serio był biedny. Nie miał rodziny. Mieszkał w brudnej rodzinie. I był biedny jak ja. Czy może i nie tak biedny. Masz taki chowany. O kurwa. O nie, 16 minuta, muszę to wyciąć. Ja nie mogę, ja to pierdzi, o nie. Nie, no ja mam film zaplanowane, jest róża, nie, ja nie umiem, ja nie umiem bez. Ja nie umiem bez. Trzeba po nic tu chodzić. O, co? Jeszcze żółty został. A, zielony był na plus, okej. Czy... Nie okej, ale okej. O nie! Dobra. A jaki wielki mur. Wielki ja? Pennywise. <laughs> Dlaczego Pennywise? Penny. I koniec bloku. A patrz, jaki fajny bloczki. A teraz wszyscy na czerwony. Chyba na ciebie. Chyba na ciebie. Chyba na ciebie. Z nami sobie nie dasz rady, niestety. Wszyscy będą śpiewać. Tej cała strona kręci tu to Makareno, z nami każdy a teraz kiedy szukamy after. O, ja jestem debil. Kurka. Dobrze, żyję. Teraz moje takie słynne budowanie. Czekam, aż się pozabijałem, ich pozabijałem. O, będzie 20 minut. No dobra, kupię sobie to. A teraz na też trochę pomogę. O, buduję swój most. <laughs> A on budował w 100% swój, a nie na kimś, ale okej. Okay. Lach, bajla, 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 pokoko. <laughs> Ale no śmiech. A się pewnie wkurzył. <laughs> Nic nie pisze na czacie. To był Barwik10. Jaki debilu. Jestem debilem. Gin. Ja nie jestem debilem. A w sumie. 2 dodać 2 to 5. No więc debil jestem. Debil ziemniak. Nie może to czerwone. Ja na czerwone. A, idę się zabić. Jakbym się zabił, to by było fajnie. Dobra, zaraz kończymy odcinek. Dobra, w 20 minucie kończymy. No, jest tu jakiś może. Dobra, zostawcie łapkę w górę, suba, a ja na razie kończę.